Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem odcinek, w którym zaprezentuję wam wszystkie premie, zniżki i opowiem wam ogólnie o tym, co aktualnie dzieje się w Red Dead Online, czyli seria Saloon News. Więc let's go! W tym tygodniu akurat moim zdaniem są całkiem fajne premie, w sumie jest chyba jedna, ale całkiem niezła. Ponieważ, uwaga, uwaga, odpalamy sobie tutaj nasze menu i tutaj jest coś takiego jak szybkie dołączanie. I tutaj zobaczcie, że te tryby, wszystkie oprócz wyścigów i oczywiście misji fabularnych, są potrójnie, powtarzam, potrójnie premiowane. Potrójny hajs, potrójne punkty doświadczenia, a także złoto. Więc jest to naprawdę bardzo fajna sprawa i postaram się w tym tygodniu, no bo w inny tydzień nie miałoby to sensu, zrobić dla was materiał, ile zarobię w godzinę na właśnie graniu na tych trybach, nie? Więc sprawdzimy sobie. Więc jak najbardziej polecam subskrybować, żeby tego materiału nie przegapić. Czas na zniżki. Zaczniemy sobie od rusznikarza, ponieważ tutaj jest całkiem fajna sprawa. Ponieważ w katalogu tutaj, uwaga, uwaga, to jest ciekawa sprawa. Wszystkie, ale to kurde wszystkie bronie w tej grze aktualnie są w promocyjnych cenach. Więc jest to bardzo fajna sprawa, jeżeli ktoś nie ma, no to może sobie te wszystkie bronie zakupić w tym tygodniu, albo te, które po prostu ci się podobają, nie? Ja wam oczywiście karabinek powtarzalny Evans polecam. Lancaster to samo. Lekki sztucer jak najbardziej. Czterotaktowy. I w sumie tyle z takich ważniejszych raczej. No i strzelba tołkowa też jest fajna, więc polecam. Lecimy sobie dalej, bo to nie koniec. Jest coś takiego jak właśnie amunicja.
Threw the shotgun to a hunter last week.
I wszystkie te amunicje są teraz przecenione.
Made me $20 in sales to the butcher this week alone.
Jeżeli ktoś ma full amunicji, no to sobie hajsu nie zaoszczędzi niby, nie?
Where's my cut, huh?
<laughs> Ale to nie, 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 nie. Można jak najbardziej zaoszczędzić. Zaraz wam pokażę jak, ale jeszcze zanim, no to zobaczcie, że olej do broni jest za 0. Czyli możecie sobie kupić tego miliard. O, a ja akurat jeden, nie? I będzie bardzo fajna sprawa. Dodatkowo jest coś takiego jak wyposażenie specjalistyczne, nie? I tutaj u naszego łowcy nagród jest coś takiego jak bolas i wzmocnione lasso. Akurat to mi nie pokazuje, ale musicie mi wierzyć na słowo, chociaż w sumie na dole jest napisana cena. Właśnie te dwa przedmioty są przecenione, więc warto sobie kupić. Akurat bolasa sobie mogę zakupić, a nie, mam fulla, ok.
Więc teraz zamykamy. I teraz, wracając. Jeżeli masz nawet fulla bolasów, fulla amunicji i tak dalej, to co zrobić? Uwaga, uwaga. Klikasz sobie strzałkę na padzie, przynajmniej w moim wypadku, kiedy gram na konsoli, w lewo. Pyk. Odpala ci się katalog, nie? Możesz go też wyjąć przez te kółko. Może ja to zrobię w ten sposób, żeby było po prostu każdemu prościej. To się znajduje z tego co wiem tutaj, proszę bardzo, w zakładce przedmioty, nie? Więc wybieramy. I teraz tutaj amunicja na przykład. I sobie kupujecie. W ten sposób. I teraz zobaczcie, że w lewym dolnym rogu jest taka właśnie informacja z takim notesikiem, powiedzmy. I zobaczcie, że mogę sobie kupić tej amunicji dokładnie 1000. I to każdej. I ta amunicja będzie do odebrania na poczcie, albo w obozie, nie? Więc po prostu nie masz amunicji, podchodzisz sobie do właśnie poczty, klikasz odbierz wszystko, uzupełnia ci amunicję na maksa, jeżeli wiecie, masz, nie wiem, max 200 ammo, a brakuje ci 100, no to bierzesz sobie, weź wszystko, daje ci 100 ammo, reszta zostaje w twoim obozie albo na poczcie, nie? Więc do tej amunicji zawsze będziesz miał dostęp. W każdej chwili. Więc jest to spoko sprawa. Polecam sobie zakupić. Akurat uważajcie, bo są błędy z transakcjami, czasami trzeba dłużej poczekać, ale po prostu jeżeli będziecie robić regularnie, to na pewno sobie sporo hajsu zaoszczędzicie w tym tygodniu. Dobra, lecimy sobie dalej, ponieważ musimy udać się do pasera. To była ciekawa sprawa, ponieważ tutaj, uwaga, uwaga, u pasera jest coś takiego jak broń do rzucania, nie? Może być to dynamit, bolas, także po prostu noże, jakieś tasaki, toporki, wszystkie bronie mele, także są przecenione. Więc można sobie sporo hajsu zaoszczędzić. Akurat ja to wszystko mam kupione, ale na przykład jeżeli używacie dużo tomahawków, no to teraz właśnie są przecenione. Proszę bardzo, tomahawk kosztuje właśnie tylko i wyłącznie 2 dolary. Spoko sprawa. Broszury, proszę bardzo, też są przecenione. Więc jeżeli nie macie broszury na amunicję wybuchową, no to kupujcie w tym tygodniu, bo to się mega opłaca. W naszej bimbrowni, proszę państwa, nie ma tego NPC-a. Ja pierdzielę, znowu gra się zbugowała. Co jest z nią nie tak? No nie mogę nic zrobić, nie? Fajna gra. Ale jajca, słuchajcie. Wbiłem sobie po resecie tego mojego przybytku i dalej nie było NPC-ów. Jedyne co właśnie w tym moim przybytku się znajdowało, no to właśnie kapela. I NPC normalnie sobie stali, ale tylko i wyłącznie ci, którzy są związani z kapelą, nie?
Ale poszedłem sobie po prostu zrobić jedną rzecz w realnym świecie, że tak powiem. Wracam, wszyscy kurde tutaj są, nie? Więc gra się naprawiła, super.
This batch, we can sell it when you have it.
Ogólnie chodzi o to, że tutaj
What shall we create?
muszę sprzedać sobie bimber. No kurde. Ale dobra, biorę to. Niech będzie do tego. Dobra, mamy to. Hajsik wpadł przy okazji exp, więc spoko sprawa, wracamy do naszej bimbrowni. Cała ta moja mordęga z bimbrownią była po to, żeby pokazać wam zniżkę na zacier, ponieważ jest darmowy. A to jest spoko sprawa, ponieważ zacier kosztuje nawet $50, a teraz jest darmowy, więc kupujemy sobie, jakiś smak możemy dać, bardzo fajna sprawa.
We should profit from this.
Akurat tego nie będę brał, bo to jest od kolekcjonera wymagana jedna rzecz, więc ja wybiorę coś tańszego, na przykład niech to będzie... No, niech będzie to.
Things have been going. There's no stopping it.
Podobnie jak w przypadku naszego bimbrownika, tutaj także zasoby są darmowe, zapasy możecie sobie za darmo właśnie uzupełnić, to kosztuje $20, więc nie jest to aż taka duża zniżka, ale spoko sprawa, kolejna rzecz darmowa. I uwaga, uwaga, jeżeli ktoś nie ma właśnie tego całego biznesu od handlarza, to sama rola handlarza, czyli ten stół w sumie, kosztuje 5 sztabek złota mniej. Więc stół kupujecie sobie między innymi w tym miejscu, więc zaopatrzenie obozu.
For.
I tu jest wyposażenie, stanowisko rzeźnika. I właśnie jak mówiłem, zamiast 15 sztabek złota płacicie 10 sztabek, więc tyle, jeżeli o to chodzi. I tyle jeżeli chodzi o ten tydzień, więc nie pozostaje mi nic innego, jak się po prostu z wami pożegnać.
Anything else, just say the word.
Siemano, cześć, elo!